Witam, w dzisiejszym odcinku przetestuję nowe postacie z Transformersów ze Squadbusters. To otwieramy i to znaczy to jest skrzynka gwarantowaną nam postacią, o jeszcze mam na zwykło i zwykło. Shelly, okej. To oddział o Shelly mogę ulepszyć i niedaleko do skrzynki. Niestety. I nowość. Fajno. Mi brakuje tylko tego, jakąś czarodziej lodu, Król Royala, Leona, Mortisa i doktor T. T, czy jak on się nazywa. Jeszcze co tu mamy? Zestaw, a to już odebrał. Handlarz. Tu jeszcze są oferty. Co można się kupić? Skinka. To zobaczymy, jak ona działa. Pyk. Okej, monetki są. O! Ej, nie chcę na lodzie. Ja nie chcę na lodzie. Ej, nawet fajnie na pierwszej gwiazdce wali. I też dużo H P jak ten, jak ten drugi Transformersa. Tu są do jednostek zwykłych. Na dwa hity szkielety, nie? A jak zabiję bossa, pyk. No nawet zabiję może. Zresztą emotka Transformersa. Ej, ale fajna postać. Taki jak Transformers, to znaczy on, ona też je. Elita jeden się nazywa, a ten co ja Transformers, bo to ja Transformers, a tamta też jest Transformersem, Optimus Prime. Więc te też fajna postać. Tylko Elita jeden te na daleko, a Optimus je na blisko. To więc zaczynamy z giereczką. Pyk, pyk. W ogóle odblokował lodał świat. O, i ta będę zbierał na lawowy.
Podmiana. Okej, lubię netto. Uff. I też jak w tamtym evencie, to też się zbierało takie kostki, tylko niebieskie. Szybko załatwić bombera lodowego. Tu jeszcze skrzyneczka, proszę nie walić. Okej, skrzynia. A ja chciał czołga się zrobić. W sumie i tak bym zniknął, ale ok. Tu skrzynia. Nie. Nie. Szybko, nie, boss idzie. Mogłem się wziąć goblina ninja. No nie. Ja, skrzynia. Goblin. Ile pieniędzy? Dlatego chciał. Jeszcze kurczak i dopiero będzie fajnie. No nie, on też ma kurczaki. Ale go bija. A, on mnie też bije. I to bardzo mocno. Ile tam niedźwiedzi? Po co ja farmię te pieniądze? Jak? Ja mam pewno. Mnie na wszystko stać. Jessie. Jessie będzie spoko. No, a, pieniądze mi poleciały. Pyk. Medyk. Nie wiem po co. Bo żeby się zrobić fuzja. Tutaj Mavis, żeby się zrobić. O, jak szybko! Dynamike, bo dużo bije. Net aż za dużo. Nie do pokonania jest Dynamike. Na trójce, na tym trybie. Jak masz tyle ich. Patrzcie, co tu się dzieje. By co? No, a może nie? Nie, jednak nie. Z minerem nie mam szans. Co? Czemu on mnie tak zdjął? Serio. Zginął od jakiegoś bambika, który teraz zginie w strefie. No nieźle, dawno nie grał w sumie. To znaczy, aż tak dawno nie grał, ale zrobił się przerwa na chwilę. Trzy tylko. O, bi się przyda. I, i ulepszamy na dwójeczkę bi. Tak jest, rozwinięcie.
I o to chodzi. Księga jeszcze. Księga życzeń. Nie. O. Pyk. Goblinek. Też ulepszyć. Ile brakuje do skrzyni? Dużo. O, mogę kupić. No jednak nie, bo nie stać. <laughs> Ten test jakoś nie wyszedł zbyt dobrze. Ale teraz może będzie. O, znowu musi być to. No nie, nienawidzę tego. Nienawidzę ataku unicorna. Max od razu. Na samym starcie. No i gituwa. Jeszcze na trójce ją mam. To dopiero. Ale chwala. Szybko. O! Jest! Mam nową jednostkę. Dwóch epików i nową jednostkę jeszcze. Jednak ten epik. To już easy win. Nikt dalej nie podejdzie teraz. Hog Rider, żeby był... Że ten, dłużej się trwało turbo. Kurczak, żeby być szybszym. No nie, zabiję mi! O. Hello, hello! A, jednak on też moją! Chyba najbardziej ulepszoną. Pyk. Kurczak. No trzeba zrobić jakąś fuzję. Bo to są drogie! Nie, nie, nie. A, proszę nie bić. Pyk, ale go robię. A, przejął mi. Muszę znowu swoje zrobić. Nie, nie idź tam. Nie idź tam. No i poszli. Też bym chciał Bee przetestować, ale mi nie wypadło. Na razie. Jak jeszcze nie tego etapu. Hmm. A, odświeżmy się i dziękuję. W końcu tańsze. O, i to są nowe bossy. To znaczy już aż takie nowe nie są. Bo już trochę czasu są. To już się użyje, jak jest takie są... No dobra. Barbarzyńce. No, daj mi, okej. Dziękuję.
Ja bym chciał kogo? O, Optimusa Prime'a mi dało na trójka. To znaczy na fuzja, na trójka. Ale fart! Serio, szczęście mam dzisiaj. To znaczy w tym meczu. Albo się zjawił jakiś cud. Tu się ich przejma, żeby mieć dużo pieniędzy i armia. Tam idą. A, czarodzieja, żeby mieć dwa miejsca. Chociaż nie lubię tą postacią grać. To znaczy nie wybieram, rzadko go wybieram. O, Hog Rider. I tak jest. Ostatni etap. Z fuzją! Armatą! Leż! Padaj! Padaj! Optimus się wkurzył. Szkoda, że nie mam e elity. To znaczy jak ona się nazywa. Ale dym! Kolejna elita. Jednak się nazywa tak. Jeden, elita jedenaście. I fuzja. Teraz nie mam w ogóle ze mną szans. Transformersy do boju. Kluczyk jeszcze wziął, a nadal ostro ich wala. Ile klejnotów! Ile klejnotów się sypie. Wow! Nie ma ze mną szans. Patrzcie, ja zdążył. A jakbym to wszystko zebrał, to bym miał pierwsze miejsce, ale ok. Co to był za mecz? O, ile dostał tych punktów. I skrzynia następno. O, bardzo dużo rzadko. Proszę Oga. Nie. To znaczy też by mógł kogoś ulepszyć, bo nie wiem, czy mam wszystkich na dwójce. Kurczaka szczęśliwego dostał znowu bardzo rzadko. Bardzo. I Penny. Pyk. No, już nie mam chyba nikogo, więc kolejna skrzynka opening. Nie, to rzadko. Tu się nazywa, okej. I znowu ulepszony bandytka. Tutaj jeszcze barbarzyńca małego. Tutaj jeszcze ducha odbieramy. Ile pieniędzy, czy wy to widzicie?
A kupia się jeszcze bilet, a co? Kto im to zabroni? I trzy, dwa, jeden i zero i zero i pół i o. No czemu tu ten lodowy świat jeszcze? Te duchy. Shelby mnie tam ciekawiła. Pyk, pyk, pyk. Te, zaczekajcie, bo mam skrzynia. Górnik, czyli miner w Clash Royale. Puf! No. Nie, nie, proszę, nie, nie, proszę. A, szał, szał. Proszę. Wybieraj obojętnie co. Fajnie by było, jakby dali mi E jedenaście lub... Nie, Elita chyba się nazywa. Elita jedenaście lub Optimusa. O dobra, już mnie nie goni, ale jestem na hita od każdego. Szybko muszę farmić. A, Optimus Prime. No, chodź tu. Jest, dzięki. Fuzja. To nie ma czasu na czekanie. Jeszcze to bym załatwił. Jest, jest mały. Szybko. E, to dużo daje. O, bo więcej dostaję. Nie, to jest mój. Mój. A, jeszcze takie małe, co kiedyś trzeba było farmić. Że dostać się te skrzynie nowe. Kiedyś nowe. Teraz zniknęły, nie! Załatwił mi. Już mnie stać chociaż. O, znowu ta sama postać, coś zginęła. Bi! Ale fart! Ta tylko znaleźć jej gniazdo. No nie, klejnoty mi znikły od tego. No jak on się nazywał? Zapominam, handlarz. Akurat mi drugi handlarz wielki uskoczył.
To jest mój. On jest mój. Tak jest. A jeszcze ten. Chodź tu. Tak jest. Pyk, jeszcze roczniczka drugo. Ła, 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 lecz się. O! No nie. Pyk. Pyk. Ale ciężko wam powie. Widzowie. Jest. Mam pszczółki. Pszczółka Maja sobie lata. I zaraz się poleci w kosmos od Optimusa. No, dzięki. Dzięki, mordo. E jedenaście. Nie. Co tak szybko padnie zaro? No już nie mogę zebrać. Szybko, dawać mi coś. E jedenaście, to jest. Co tu się dzieje? Te pszczoły są fajne. E, na graczy nie. Patrzcie. A! A nie, to handlarz tyle daje klejnotów. Uff, e, to było ciężkie na samym początku. To na sam koniec skrzyneczka się otworzymy. Zwykło. Mavis. Jeszcze co? Pieniądze dostaniemy. Jeszcze pniata. Dobrze, może być. Jeszcze dziesięć biletów, żeby kupić skinka. Dobrze. To w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.